Witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem nakręcić poradnik, jak wymienić filtr powietrza i poprawnie wyregulować gaźnik w silnikach sto trzydzieści dziewięć F M B. W moim przypadku jest to Reuter W S pięćdziesiąt. No więc możemy zaczynać. Najpierw ściągamy stary filtr powietrza. To jest śrubka, ją trzeba wykręcić. Nie wiem, czy dobrze widać. Zaraz włączę lampkę. Tutaj jest śruba, trzeba ją wykręcić. Ja już ją wykręciłem. Wyskoczyła. I teraz tak. Tutaj mamy taką opaskę sprężynową zaciskającą. Naciskamy i ściągamy filtr stary powietrza. Muszę z drugiej strony podejść. To jest nasz stary filtr. Tutaj mam nowy filtr stożkowy. Są dużo lepsze do tych silników. No i zakładamy go. Trochę ciężko tutaj mam z kamerą, ale to nic, jakoś damy radę. I teraz po prostu przykręcamy. Się muszę docisnąć, ja mam trochę problemu, bo muszę kamerę trzymać, ale to nic. Już się trzyma. Teraz przejdziemy do poprawnego ustawienia gaźnika. Najpierw odpalamy silnik. Teraz tak. Tutaj mamy dyszę od powietrza. Na początek wkręcamy ją do końca. Przykręcamy. I odkręcamy o jakiś obrót półtorej. Teraz trochę zgasł na prawo. Chwileczkę. Tu za bardzo mu odkręciłem. I teraz ustawiamy sobie tutaj tą śrubą, śrubę obrotów. Ustawiamy sobie obroty. W tych silnikach powinno to być jakieś półtorej tysiąca. No i jest. Silnik poprawnie schodzi z obrotów, więc jest ok. Dziękuję. Jeśli chcecie więcej takich poradników oglądać przy różnych wymianach, naprawach, to piszcie w komentarzach. Do widzenia.